Siemka, siemka. Witam Was niesamowicie serdecznie na naszym kanale. Wróciłem i jestem mega, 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 mega zadowolony. Podejrzewam, że są to jedne z większych zakupów. Jeden z większych pokazów srebra. Na pewno na moim kanale, ale jeden z większych będzie chyba. No może były większe na pewno. Ja osobiście nie widziałem, bo teraz i tak mało oglądam. Ale jest tu kupę świetnych monet. Wszystko, co tutaj widzicie, są to zakupy od Marcina. Dzięki Ci, Marcin, wielkie. Jeszcze takie rzeczy. Papież i taka ćwiartka. Jakaś ćwiartka. Jestem zmęczony, wróciłem dopiero od siory z urodzin. Ale ja nie o tym. Przede wszystkim pokażę Wam, co kupiłem. Jest tutaj ponad 40 monet. Dużych monet typu 5 franków. Jest kilka monet, które są to pierwsze monety z mojej kolekcji. To jeszcze nie jest wszystko. Jeszcze wciąż mam Unię Monetarną w Polsce u moich rodziców. I tak, tam mam 15 monet. Mam tutaj jakieś monety, ale tutaj jest, już będę wiedział, co mam, czego mam szukać. Z ciekawszych monet mam tutaj właśnie 5 to są, zdaje się, 5 peset. Odwrotka. Tak jest, 5 peset. To wam z grubsza powiem, nie znam dokładnie tych monet jeszcze, więc nie będę mówił. Z grubsza wam pokażę, co mam. Kolejne 5 peset. Mamy. Oczywiście dużo monet się powtarza. Dużo monet się powtarza. Tutaj jest 10 razy 10 franków. Nie, to jest akurat 5 franków. <laughs> Tu jest chyba wtedy 9. 2, 4, 6, 8, nie, 10. No to gdzie ja mam ten? Tu jest 5 franków, a Herkules, a tu jest znowu 10 razy 10 franków. Tak? 2, 4, 6, 8, 10. Tak, czyli no większość niestety to są monety, które się bardzo mocno powtarzają. Mamy tutaj 6 monet, 6 monet Louis Philippe, Francja, 5 franków. Jest tu kilka monet w dosyć ładnym stanie, więc one będą docelowo zasilą moją kolekcję. Mamy oczywiście Leopolda. Coś z tym światłem mam nie tak. Długo nie nagrywałem, ale zaraz wam powiem, dlaczego tak długo nie nagrywałem. To są w miarę ładne monety. Kuźwa, jak to światło daje. Ja pierdzielę. Ale coś jest nie tak, bo nie wiem. Jak widzimy, ta moneta jest dosyć, dosyć fajna. Ta już jest w gorszym stanie, ale ta jest moim zdaniem bardzo ładna. Nie potrafię ocenić stanu, gdyż no tutaj chyba coś jest tak zarysowane, ale to mi się zdaje tylko, że to jest ta patynka tylko tak zjechana. Nie wydaje mi się, żeby to były jakieś rysy na monecie. Moneta no naprawdę jest ładna. Tutaj widać, że to jeszcze kuźwa jakby lusterko było mennicze. Także no, cieszę się akurat z tej monety. Mamy oczywiście Napoleona. Mam nowe monety z Włoch. Mam jakieś też właśnie, to nie to, ale mam gdzieś, tu jest na przykład Vittorio Emanuel. Mam trzy takie monety. No akurat dwa roczniki się powtarzają, 74, 5 lirów. Także świetnie. Napoleona III, sztuk 4. To są monety pospolite. Wszystkie z tych monet są pospolite. To bym zaliczył tak, to jest taka alternatywa, odpowiednik powiedzmy bulionu. Trochę lżejsze, trochę tańsze. Tutaj tej monety nawet Louis XVIII. Louis, nie wiem, czy to jest odpowiednik Ludwika XVIII. 5 franków. No moneta z Orana. Widać, że doświadczona przez życie. Ale rocznik jest już starszy. Rocznik to jest starszy. Nie wiem, czy to nie był czasem... To były lata Nie wiem nawet, czy to jest moneta francuska. No jest francuska, tak. <laughs> Jest francuska moneta. Ale to są lata jakoś Napoleona. Nie wiem, czy to jest jakiś król, który pomiędzy tymi panowaniem Napoleona, bo on tam na raty jakoś tam rządził tą Francją, jak uciekał z wyspy. No jest z Orana, ale jest to nowa moneta, nie mam takiej, więc będzie to fajny początek dla kontynuowania kolekcji. Mamy Ceres, dwie monetki Ceres w fajnym stanie. Ta jest taka nawet w fajnej takiej patynie. 5 franków. 50 i 51 rok. Będę musiał się uczyć coraz bardziej tej Unii Monetarnej. Mamy oczywiście Solidarność do kolekcji. Mam już też ich kilka. Założyłem sobie, chciałem ich mieć 10, ale no przekroczyłem już dychę chyba. Mamy pięciomarkówki. Hindenburg. Oczywiście tutaj jest chyba gdzieś ten zakazany symbol na tej. Na tej jest zakazany symbol. Nie będę wam pokazywał, bo znacie te monety. Mamy też dwumarkówki. Dwumarkówki też mają te zakazane symbole. 21 sztuk. 21 sztuk. I tutaj mamy jeszcze bulion, którego jeszcze nie rozpakowałem. Ciężki, ciężki miałem weekend, dużo jeździłem. No i tyle. Aha, no w sumie nie tyle. No, bo bym zapomniał <laughs> o najważniejszym. Pewnie zwróciliście uwagę na te pudełeczka. Jest tutaj mega. Z powodu tych pudełeczek musiałem przejechać kuźwa pół Europy. No może nie pół, no ale musiałem podjechać pod granicę Polski, żeby te pudełeczka odebrać. Jest tutaj kilka świetnych, świetnych monet.
Krypto. Krypto. Zrealizowałem zyski częściowe z krypto i uciekłem do monet super premium. Część z Was może mnie wyśmiać, co ty żeś gwiazdę odpierdzielił, gdzie teraz, przed halvingiem, ble, ble, ble. Wycofałem się bezpiecznie, gdyż coraz więcej ludzi siedzi w krypto i platformy mogą być nieprzygotowane. Nie chciałbym sytuacji, kiedy będzie Bóg wie jaka szpica czy coś, będzie większa kwota na krypto. Ja będę chciał coś sprzedać, a się okaże, że platforma nie da rady. Wycofałem swoje to, co zainwestowałem, to, co zostało mi na krypto. Jak to faktycznie tak wywali w górę, to mi to wystarczy. To mi to wystarczy. A tak przynajmniej mam jakiś tam problem z głowy. A przy okazji mam kilka monet. A tych monet jest naprawdę kurna mega. Zobaczcie na to. Jest tutaj z jakieś 20 monet super premium. I są to prawdziwe, prawdziwe arcydzieła. Chciałbym podziękować Sławkowi oraz Waldkowi, którzy podjechali pod Szczecin przekazać mi te monety, gdyż ja po prostu już bym nie dał rady. Część monet zostanie ze mną. Część monet kupiłem typowo, żeby je po prostu sprzedać. Żeby je po prostu sprzedać i no i coś może na tym zarobić. Więc jestem mega zadowolony. Jest tutaj, zdaje się, 21 monet. 21 monet.
Tutaj akurat mamy proof. Nie będę wszystkich pokazywał, bo czasu by nie starczyło. Tu mamy wiesie. To jest typowo moneta na, że tak powiem, na flipa. Mam kilka monet z mojej ulubionej mennicy, więc bardzo, bardzo się z tego cieszę. Pokażę wam te monety dokładniej, kiedy będę nagrywał po prostu kolejno, bo pokazywać 21 monet super premium w jednym odcinku to jest no, trudna sprawa, tak? Jak sami widzimy, monety są mega. Dużo monet jest high relief, ale najlepsze to dopiero wam pokażę. Musiałem przejechać kilka tysięcy kilometrów, ale się opłaciło. Jest późna godzina, jak mówiłem, byłem u siostry. Ciężko pracowałem cały dzień. Trzeba ciężko pracować, żeby takie też skarby kupować. Nic nie ma za darmo. Dobra. Nie będę wam tutaj za bardzo, za bardzo podnosił ciśnienia. Tyle z mojej strony. Chciałbym jeszcze raz podziękować właśnie Marcinowi za pomoc w zakupie tych monet. Chciałbym podziękować również Mennicy Gdańskiej i Szlachetnym Inwestycjom, które bardzo, bardzo szybko, bardzo szybko zrobiły wysyłki. Zresztą była taka trochę też spontaniczna decyzja na grupie Discord. No, doszliśmy do wniosku, że jest to też dobry pomysł, żeby troszeczkę te zyski zrealizować. Ja uważam, że mieć takie monety praktycznie, powiedzmy, za darmo. No oczywiście, no miałem gotówkę, no ale za dużo się <laughs> przy tej gotówce nie narobiłem, żeby sobie kupić taką armadę monet. Jakbyście chcieli się czegoś dowiedzieć więcej na krypto, wpadajcie na Discord.
Tam jest wielu ludzi mądrzejszych ode mnie, a pieniądze są łatwe. Tak, chciałem podziękować tak Marcinowi, Mennicy Gdańskiej i Szlachetnym Inwestycjom. No i Sławkowi i Waldkowi, którzy przyjechali do Podszczecin i mi te monety przekazali. Jeszcze do końca nie wypocząłem po tym wyjeździe, jeszcze do końca nie ochłonąłem, ale jest mega. Dobra, będzie no 15-16 minut. I to chyba wszystko. Będę nagrywał monety, pokażę wam może na przykład dwie monety naraz, bo jest tutaj kilka serii, które zacząłem i które kontynuował będę. Nie wszystkie monety są, jeżeli chodzi o tematykę, w moim klimacie. Na przykład te dwie, no kameleon i paw. Lubię zwierzęta, no ale tak, tym bardziej, że one są tak bardzo kolorowe. I właśnie, że dlatego, że są tak kolorowe i są tak zarąbiście wykonane, podobnie jak z Krzykiem. Gdybym Krzyk zobaczył u normalnie jakiś tam szkic, no to bym na to uwagi nie zwrócił. Dopiero po filmie Rekina, jak zobaczyłem tą monetę, no to mówię, ja pierdzielę, co to jest, nie? Podobnie z tymi monetami zobaczyłem je u Rekina, mówię, no kuźwa. Fajnie by było. I jest zajebiście. Także tak chyba zrobimy. Tak chyba zrobimy, że po prostu będę seriami. Mam tutaj kilka takich właśnie po dwie monety z serii. I tak będę wam je pokazywał. Muszę trochę jeszcze o nich poczytać. O tych monetach. Tu mamy drugą i trzecią. Będę starał się zakupić pierwszą. Jest no kultowy, kultowy film. Ale to jeszcze nie wszystko, gdyż jest tutaj jeszcze kilka lepszych rzeczy. Ale to później. Dobra, nie przedłużam bez sensu. Zapraszam Was na Discord. Jeżeli byście chcieli takie monety kupować lub zorientować się w strategiach krypto, to nie jest takie trudne. Do Marcina, jeżeli byście chcieli takie coś kupować, mieszkacie w Anglii, mieszkacie w Francji czy gdzieś i chcecie mieć pewność, że kupujecie prawdziwe monety, które są trudne do zdobycia u Was, walcie do Marcina jak w dym, on Wam znajdzie wszystko.
Niestety właśnie, jak mówiłem, wszystkich monet nie zdobyłem. Jeszcze kolejna perełka dojdzie niebawem ode mnie. Z góry dziękuję Ci, Łukasz, i dziękuję Ci, Łukasza żono, bardzo, bardzo mocno. Gdyż ta perełka to jest przedostatnia moneta, a zarazem chyba ostatnia, którą zdobędę z listy marzeń. Chociaż o tą ostatnią będę się też jeszcze starał, ale no to już ciężko. Dziękuję Wam bardzo. Dobra, nie przedłużam niepotrzebnie. Linki do Marcina i do Discord będą w opisie filmu. A Wam ja zapraszam do łapek, zapraszam do komentarzy. Zostawcie jakiś komentarz. I co? No i tyle. Zostawcie ding-donga, łapki w górę, trzymajcie się i cześć!